Siema widzowie, dzisiaj znowu Kubuheksy nagrywamy i, i dzisiaj challenge będzie polegał na tym, że tylko kapsuły można używać. Różne w sensie. Dobra, Kuba, zaznacz sobie, dokąd my lecimy, bo tutaj... Czekaj, gdzie był ten rzut, bo gdzie była ta stacja z nim? O Boże drogi, to na drugi koniec mapy. Dobra, ty sobie zaznacz, że my lecimy.
Lecimy na tą stację. Ona jest chyba tu? Tu?
Nie, ona... Serio lecimy na tą stację?
A to jest stacja?
Przecież tutaj... Tutaj też jest stacja. No patrz, tutaj byśmy wylądowali sobie. Zrobiliśmy?
Najwyżej to uciekniemy, ale ktoś mnie goni tutaj.
Ja jestem na górze.
Za niedługo, za niedługo będę w takim miejscu. Jak ktoś mnie ciągle goni. Idę do tej stacji, którą ty zaznaczyłeś.
Oj, bo ja jeszcze latam.
Ja już dawno nie.
No tutaj jest. Jesteś?
A widzę ją.
Na tej stacji? Dobra, myślałem, że ten kamień może sobie dobywać, ale nie.
Leci. Szybko bierzemy zrzut i uciekamy. Albo autem w nich jedziemy. No i zbliża się tu. Leży. Zabijemy jakiegoś typa.
A ja zrobiłem typa, a ja zrobiłem plaga z kilofa.
A ja go zabiłem używając tych bomb na... E, coś tam. Mm, gdzie jest ten zrzut do zrzucenia?
Ten zrzut, yy, chodzi ci o to z opadaniem?
Mhm.
To jest na innej stacji.
No to wiesz, co musisz zrobić?
Co?
Musisz umrzeć i ja cię odrodzę.
Aha, muszę umrzeć, a, a ty mnie... Chociaż brakuje mało punktów.
No dlatego właśnie. No i teraz wejdź na tą rampę.
Patrz. A ja wymyśliłem sobie lepszy pomysł, że sobie wszedłem na szczyt tej kaczuszki.
Tutaj ci będzie łatwiej z tego. Jeszcze masz tam taką przepaść.
O, o kur.
<laughs>
Dobra, ale chyba wszystko poszło zgodnie z planem.
Aha. Ile dostaniemy punktów? Jest! Spada mój moja ranga B.
A ja sobie się uleczę bandażami.
Ech. W końcu będę mieć jakąś broń.
A trochę twoja daleko spadła, a moja spadła bliżej. Moja spadła bliżej niż twoja, tyle mam do powiedzenia.
Tak ciężko było cokolwiek zdobyć w tym challenge, ale już mam jakąś broń.
Ja mam karabin szturmowy holoskręt. Weź sobie, weź sobie ten dar, bo on zmniejsza użycie, zużycie energii.
Ja mam O X R.
A ja mam karabin szturmowy holoskręt.
A
Powrócił ten karabin.
ja się nawet cieszę, że mam taki. To idę się wynająć N P C, to idę go wynająć. On nam bardzo, bardzo pomoże, bo N P C no ja będzie zawsze dodatkową osobą. A my możemy używać broni, znaczy my, my możemy używać ograniczonej liczby broni, on może ile...
A ja... Tak, a gdyby tak jeszcze zginąć?
No nie, teraz to rozwalamy. Tego też nie da. Ja cię pokonuję też jest.
Gdzie co? Czy tutaj...
A nie, to jest M P C. To jest N P C.
Tutaj jeszcze?
To kto zabił tego bota, ty?
No nie mam amunicji, no.
To chodź, uleczymy się. Biorę z tego bossa tą moc.
A ja nie mam nic.
A nie wziąłeś tego karabinu? Wziąłeś ten karabin, czy nie?
E, holoskręt?
Tak.
Wziąłem. Mam siedemnaście amunicji do niego. Czyli bardzo mało.
Ja mam tylko dwadzieścia siedem, czyli więcej, działko od bossa ma więcej niż mój karabin. Chodź, idziemy używać tej broni.
Ja nie...
Tylko obyśmy nie spotkali kogoś, kto będzie wrogo nastawiony i będzie jakimś botem.
Ty co ja robię?
Ja mogę tym kierować?
Dobra.
Aha.
A ty umiesz tym kierować?
Albo wsiadajmy do tego. Okej, jestem w środku. Już się bałem, że wysiadę. Jak się tym ląduje?
O nie, tutaj jest typ, tutaj jest typ, tutaj jest typ.
A jak się tym ląduje?
O, bo...
Dobra, skoczyłem już. To jest nasz N P C.
To jest nasz?
Mhm.
A, bo już myślałem.
Siadaj. Też go raz pomyliłem, a tam wychyliłem.
A to ciekawe na tej miejscówce były trzy lesby.
To są jacyś ludzie.
Ja mam pięć, pięć amunicji do tego, no.
Lepiej tego nie używaj później.
A może z tego dostanę?
Skrzynka za moc, wiem, otworzę. Nie wypada mi w ogóle hełmu, bo nie potrzebuję.
Ja tu przyszedłem tylko po amunicję.
Szybko bierz to, bierz to, bierz to.
To jest dobre?
To jest, no to jest twoje...
Tak, bo pamiętaj, że jak naładujesz strzał, no to wtedy... A.
Wiem, jak to działa.
A, a można wziąć to samo, co się trafiło z rzutu, tylko z innej rzadkości? Bo to jest to samo, ty, bo to jest to, bo to jest to samo, tylko z innej rzadkości.
Tego się nie da trafić w innej rzadkości.
Serio? Czy...
A poza tym ten N P C nam to rozwali, ten N P C jednak jest mocny. Ten N P C rzuca granatami, które na hit rozwalają te odroju. E, bijesz się z kimś?
Nie, strzelałem do gniazda.
Bo za nim też się dostaje punkty, my musimy być tak bardzo z tyłu. Co się teraz bije? To się głupie. Byśmy mogli zaryzykować i zdobyć jakiś...
A skąd ja mam ten kar?
Tam, tam jest jeszcze więcej tych rojowych rzeczy.
Biorę tutaj wszystko. O Boże drogi.
Mini boss.
Serio?
Mini boss.
Strzelasz do kogoś?
Do tego mini bossa. Ale on już dał. I tam jest typo przy okazji, który jest nawet dobry, bo prawie we mnie trafił.
Już ci pomagam. Jest u mnie.
Dobrze. Dobra. Zabiliśmy go.
To dobrze.
Ten snap to jest... Szkoda, że nie mogę tego podnieść. Ale to jest... Nie wiem, co to było.
A tam wcześniej był...
Dobra. Uciekajmy może do dobrej strefy.
To ja sobie to podniosę.
Za niedługo będziemy mieć kapsułę. Sam. Się przydało kogoś zlikwidować.
Dobra, już tam... No, ale wybiłem sobie do góry.
Młot?
To było niesamowite.
Chyba młot? Młot! Młot to jest jedna z lepszych rzeczy w challenge'ach.
Możemy, możesz go używać?
No tak, mogę go używać.
No to zazdroszczę.
Gościu, gościu.
A właśnie to mnie atakuje, jakie...
Leży!
To mamy tyle samo, ale nie ma.
Kapsułki leci moja.
Tutaj jest moja. O, coś lepszego. Ja mam snajperkę.
To jest chyba nawet fajne. Lecę grzmotą młotem.
A ja mam... A to ja sobie wybiję zaraz granatami uderzeniowymi.
To jest fura, chodź. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby jeździć furą.
Już.
Tam się ktoś bije? A nie, to tyle tylko. Mogę kierować? Nie.
Proszę, kierujesz.
Tam jest jakaś kapsuła. Okej, tylko... Co to jest za kapsuła? No, nie buduj się. Ale gościu tam. E, tam jest taka... To jest mega kapsuła.
O, typ, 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 typ.
Wysiadaj z auta i będziemy jechać rolką.
O.
Mój N P C tylko powalił.
Nie, bo ja... A ja powaliłem typa.
Nie, to ty powaliłeś? No to ja szybko lecę na tę kapsułę, bo ta kapsuła stamtąd wypadają mega dobre rzeczy. Plus e, to jest kolejna kapsuła, w której możemy używać internetu.
O kurk, o, o, okej. Ty trafiłeś karabin o X L?
I ja mam karabin O X K.
Tylko... Serio masz, kaps masz kapsułę szczeliny?
Mhm. Nikt przy niej nie był.
Zaraz tam będę. Zaraz przyjdę to.
Szkoda.
No. No patrz, no.
Nic nie wypadło. Nic.
A do mnie atakuje jakiś random.
Nic mi nie wypadło. Dlaczego mi tego wypadło? A, wypadł mi mityczny kibel. Od człowieka.
Minigunów, jakaś bazuka chyba. A nie, to jest ten nalot. Bierz go. Mam teraz takie E Q. Słuchaj. Z takim E Q to ja bym mógł podbić świat.
A ja sobie załatwię kolejnego typka. Typka.
N P C.
To są same boty. Na razie.
Chodź, tutaj jeszcze z tej kapsuły ci wypadł minigun, możesz go sobie wziąć.
Serio? O, dzięki. Kończyły mi się granaty uderzeniowe.
To nic. I w ogóle dlaczego tutaj jest jakaś prze... przezroczysta podłoga? Zbugowałem grę, da się ją zedytować?
Gdzie jest ten minigun? Gdzie jest ten minigun?
Tego bota, w środku tego bota.
Gdzie jest ten minigun? Tutaj?
Tutaj są wszystkie bronie ze zrzutu i ta epicka jeszcze była moja, bo ją sobie zamieniłam. A ją normalnie nie kupię.
E, precyzyjny nalot też, też zdobyłeś?
Tak, on mi wypadł z tego zrzutu. On jest dobry?
Tak, on, on ma tylko jedno użycie, więc...
No to musisz go dobrze wykorzystać.
Poczekaj, bo tam widzę, że jakiś typ jest.
No to lepiej na niego teraz nie wysyłaj tego nalotu, bo jeszcze jest taka sytuacja, że nie...
Ktoś otwiera bunkier.
O nie, chodź szybko do tego, do tego, do tego.
O kur...
Szybko chodź do tego, tutaj, do mnie, szybko, bo inaczej umrzemy. A ja mam mitycznego minigola. Ten minigun jest taki, że od się ładuje. To sprawdza.
O nie, typ jest, typ, typ, typ jest.
Gdzie?
No patrz, no tutaj mi pokazuje, że jest... On restartuje. Uciekł.
Ja, ja, on miał jeszcze N P C, to ja tego N P C
Dobra, to ja biorę młot. Wziąłem sobie młot.
Nie idź, muszę się uleczyć po tym starcie. Muszę zabudować tą mityczną broń, bo jeszcze ktoś się weźmie. Padnie w niepowołane ręce.
Co, chcesz do kogoś?
Nie, tutaj jest mityczna broń, której nie mogę wziąć i żeby nie wpadła w niepowołane ręce, ja to zostawię. Chodź, gdzie ktoś się bije?
Nasz bot się z kimś bije. Ja bym poszedł do strefy taki. On jest na górze?
Tak.
Już możesz.
Dobra, mo może pójdźmy do strefy, bo... Bo zaraz zginiemy w burzy, jak tak dalej pójdzie.
Ale pójdzie, to ja w ogóle nie będę mieć H P, bo muszę się... Dobra, chodź. E, leć. Masz młot?
Co?
Masz młot?
Ktoś mnie zaznaczył!
Uciekaj.
Okej.
E, tylko weź się staraj.
Gdzie ty jesteś?
N P C.
Gdzie ty jesteś? Lecę do ciebie.
No,
Jakiś typ. O kur... No patrz, no! Jeszcze pomagam. Pomagam ci, gdzie on jest?
znowu umarł chyba, ale on jest w burzy.
O kur...
Tam jest tutaj jeden w burzy, uciekaj. Wynajmij N P C, ta? To jest bot chyba.
Ty, został ostatni typ! Może uda nam się to wygrać!
Rzucaj na jego nalot, nalot na tego typa. Rzucaj na jego nalot. Rzucaj na jego nalot. On się to jest,
O kurka.
To tobie też coś zadało?
Nie.
To ten typ jest u mnie.
Brawo, widzowie!
Udało nam się wygrać w końcu jakiś odcinek, ale nie no, teraz bez żartów.
Więc...
Myślę, że bardzo dobrze nam wyszedł challenge, widzowie, no i pa.
Nara!